No, zgonili chyba Unia, czyli pan Janek z bratem. Idę, wyganiam i swoje. Dobra, poszły. Mała kupka się zrobiła. Ich trochę więcej. Dzisiaj mglisto, deszczowo, ponuro. Mam nadzieję, że nie będą tak dobrze chodziły jak ostatnio. Właśnie mogą się wybić z dachu. Ale już nabierają. Pewnie mają zakwasy po ostatniej wycieczce. I idą. A tamci mają dużo więcej. A się rozerwały. Coś dzisiaj słabiutko. Ale ostatnio też było słabo, słabo, słabo. A się jednak na wycieczkę wybrały, więc może dobrze, że słabo. A się porozrywały, całe niebo zrobiły. A. Tutaj po lewo pana Janka, górą chyba brata, zresztą nie wiem tam. A te się wybijają. Jest trochę za późno zgoniłem, ale nastrajam się mentalnie na sprzątanie gołębnika, ale dobra, zaczynają kręcić trochę. Trochę łapać wysokości. Ale że czepelki nie wróciły ostatnio, także czeple samce też zostały wydane i jeszcze Rumunkę od Koroniatego wydałem wyszwanca, wsadziłem wyszwance właśnie do klatki. Dzisiaj miałem w ogóle nie ganiać, chciałem, żeby sobie tak pochodziły po podwórku, ale jako że chłopaki ganiają, to nie chcę być gorszy. A dzisiaj pięknie chodzą, <laughs> znaczy źle, ale może to i dobrze. Może to i dobrze. Nie wszystkim się chce chodzić chyba. Zresztą taka pogoda, zobaczcie, jak mglisto jest tutaj, nieprzyjemnie. Może na telefonie to tak tego nie widać, ale A żałobników dużo nie straciłem, tak chyba jeden perłowy usiadł wtedy do pana Mietka. Także niedużo. No i to by było tyle zganiania. Schodzę z budy. One też na szczęście nie chcą dzisiaj chodzić, bo może dlatego, że głodne, bo dopiero jest 11, a ja dopiero do nich przyszedłem, zamknięte były bez jedzenia i wody. Jakoś tak mi się zeszło dzisiaj. Mała kubka, ale starczy. Starczy, aby tylko zdrowie się utrzymywało. A moje dzisiaj słabo. No i dobrze, że słabo. I cyk, gołębnik wysprzątany. Nic nie wysypywałem, chociaż mam, bo jakoś mówię, nie preferuję, bo te gołębie później się <clears throat> strasznie po tej posypce chcą kąpać. Jedyne jeszcze mówię, mam marzenie takie, może je spełnię kiedyś, <laughs> pomalować te regały na biało. Te gołębie by jakoś ładnie wyglądało, by tak było widniej i jaśniej w tej budzie. Ładnie by to wyglądało. Dzisiaj taki dzień gospodarczy, sobota. Dałem im też kąpiel. Już pomyły się, posuszyły trochę, jeszcze reszta się suszy. Siedzą. Dobra, dzisiaj poniedziałek, nie pada, wczoraj niedziela, cały dzień padało, nie było, nieganiane były. Dzisiaj zgoniłem. Dopiero co. Zobaczymy, czy to dzisiaj coś będzie dom chodzić, czy nie, bo w sobotę wcale nie chciały chodzić. Po południu trochę lepiej, ale tak <clears throat> to w sobotę słabo. W piątek też wcale nie ganiałem, bo nie miałem czasu, więc trochę jak czwartek odeszły, to miały trochę luzu przez weekend, a dzisiaj zobaczymy, jak to tam. No dzisiaj trochę lepiej niż w sobotę. A dzisiaj znowu inny kierunek. Nie tak jak ostatnio, tylko raczej na las. Na las niby bezpieczniej, bo nie ma żadnych tam hodowców na lesie, tylko jedynie co jest ten trener. Trener w sobotę bratu wziął typlera czerwonego. Moje zdążyły Znaczy moje były wyżej, wysoko, mu się nie chciało łapać. No i tak chodzą. Dobrze, że dzisiaj niedaleko. A to jeszcze się wszystko może zmienić. Dobra, niech chodzą. Jakby odeszły dalej czy coś, to oczywiście nagram, ale widzę, że wracają dzisiaj. Raczej dzisiaj odejścia spektakularnego nie będzie. Ale to mówię, dopiero trzecia minuta zgonienia, to jeszcze się wszystko może zmienić. W czwartek też tak leniwie, leniwie rozpoczynały to latanie, a później jednak coś im odbiło i no ale trochę się oddalają. Trochę się oddalają. Zdecydowanie lepiej chodzą, kiedy jest <clears throat> pochmurno, bo jak jest słońce, to kolory klepią, zwłaszcza czerwone wyszwance, samce dwa, także. Dobra, pauza. A, złapałem też Budapeszta. Zaraz wam go pokażę. Trochę odeszły, ale <clears throat> dzisiaj na szczęście słabiej, okolica zwiedzona, także chyba już nie ma po co odchodzić. Wystraszyły mnie trochę, ale nie tak bardzo, bo to mówię. Piszecie, że sraczka była. Nie było takiej sraczki strasznej. Ale z drugiej strony jakby poszły wszystkie dalej, w budzie ani jednej sztuki, to co rozpoczynać od nowa, kiedy już się ma w miarę przebrane ptaki, to też tak słabo. Teraz jest ich ze 180, także mi starczy. Tyle. O, wracają po prostej oczywiście. I bardzo dobrze. <clears throat> Chodzą jeszcze tak średniej wysokości, ale... A tu już sąsiada siadają, tam chyba jest 6, 12, z 15 jeszcze chodzi, ale to takie pojedyncze. To chyba jakiś Budapeszt jest, a się nie wyrabia za nimi po lewo. Może usiądzie, zobaczymy, ale czy on się utrzyma do samego dna, do samego końca z nimi, zobaczymy zaraz. No, wszedł taki Budapeszt. Ma tu, słuchajcie, numer telefonu, ale nawet w okularach nie jestem w stanie go rozczytać. To puszczę go chyba, niech sobie leci. Wraca do domu. O, niech leci do właściciela.
Mówię, bym zadzwonił, ale mówię, no nawet w okularach nie widzę. A poszedł w stronę. Poszedł po prostu. Może wróci. No dobra. Dobra, dzięki za oglądanie tych moich filmów. Dzięki za subskrypcję. Dzięki za komentarze. Ostatnio poszły fajnie, teraz parę dni słabiej. Ale przynajmniej <laughs> spokojnie, nie mam emocji. Może taka pogoda wilgotna, może im się nie chce chodzić. W każdym bądź razie na razie są w domu. Dzięki, pozdrawiam.